Rejestracja nowego użytkownika. Proces rejestracji rozpoczynamy od kliknięcia linku Załóż profil w panelu logowania. Z rozwijanej listy wybieramy język aplikacji. Dostępne języki to polski i angielski. W celu zarejestrowania się w programie musisz posiadać aktywne konto w D H L. Wypełniamy formularz swoimi danymi. Pola oznaczone gwiazdką są obowiązkowe. Dane wpisujemy bez polskich znaków, program nie wyświetla ich poprawnie. Uzupełniamy formularz domyślnymi ustawieniami nadawcy i zamówienia kuriera. Po zakończeniu klikamy przycisk Potwierdź. Do sfinalizowania rejestracji konieczne jest zaakceptowanie regulaminu. Po zakończeniu rejestracji pojawi się panel główny programu. Teraz można zamówić kuriera, obliczyć cenę przesyłki, dodać odbiorców do książki adresowej lub zmienić dane swojego profilu w aplikacji. Nadawanie przesyłki. Korzystając z zakładki Zamów kuriera należy określić datę nadania przesyłki. Można określić miejsce nadania przesyłki, wybrać odbiorcę z książki adresowej lub utworzyć nowego odbiorcę. Aby kontynuować, klikamy przycisk Dalej. Uzupełniamy pola wymagane z danymi nadawcy i odbiorcy przesyłki lub korzystamy z książki adresowej. Często używane adresy warto zapisać, zaznaczając pole Zapisz w książce adresowej. Wprowadzamy szczegółowe informacje dotyczące przesyłki, datę nadania, wymiary, wagę, ilość paczek. Jedna przesyłka może zawierać kilka elementów. Podajemy wymiary oraz opis zawartości każdego z nich.
Wybieramy rodzaj usługi, z której chcemy skorzystać. Pojawi się podsumowanie informacji o nadaniu przesyłki. Po zaakceptowaniu regulaminu przechodzimy dalej. Drukujemy listy przewozowe na swojej drukarce. Wydrukowane listy przewozowe zachowujemy dla kuriera. Następnie podajemy miejsce i czas odbioru przesyłki. Pojawi się podsumowanie utworzonej przez nas przesyłki i jej odbioru. Aby zakończyć, klikamy przycisk Dalej. Na koniec należy przygotować przesyłki i dokumenty przewozowe dla kuriera.